Cześć, siemano, z okazji trzystu subów chciałbym Wam podziękować bardzo serdecznie za nowych subskrybentów, łap, te wszystkie łapki w górę pod moimi filmikami oraz no, że jesteście dalej ze mną. Minęło już półtora roku jakoś, odkąd mam ten kanał. Udało mi się przebić w końcu trzysta subów, z czego jestem bardzo zadowolony. Więc z tej okazji, tak jak już mówiłem, na trzysta subów zrobimy sobie konkurs. No i do wygrania jest jeden won. E, Aby wziąć udział w konkursie, należy e, być subskrybentem, pod kolejnym filmikiem czterdziestym dać łapkę w górę oraz napisać komentarz z nickiem z gry, e, bo ja to będę pocztą wysyłał, więc żeby tam się nie bawić w jakieś o chodź tu, tu, tu i tak dalej. No dobra, nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania materiału. No co, do usłyszenia w kolejnych.
Cześć, siemano, z tej strony znowu mówi do Was Kacproo. Zaczniemy sobie odcineczek od yy, świątyni Ochao, nietypowy widok. Zaczynam sobie ekspić yy, tego naszego peta do siedemdziesiątego, teraz siódmego poziomu. Na metkach bardzo powoli leci ten exp i stwierdziłem, że sobie go tutaj podekspię na Ochao, gdzie no naprawdę nie sądziłem, że aż tak szybko to będzie nam szło. Yy, no dosłownie w chwilę wbiłem te procenty, co tutaj nam były potrzebne. Przy okazji sklepałem sobie te bossy, co tutaj były. No i co, zaraz siedem sześć, siedem siedem level. Znowuż nam dojdzie trochę... Nie, teraz nam nie dojdzie jednak jeszcze. Stwierdziłem, że jeszcze poszukam sobie bossa i zobaczę, jak nam będzie szło teraz w Zaklętym Lesie. Tutaj nie mam za dużo na wiatr, bo mam tylko w zbroi, hełmie, tą brązę do miksu, którą sobie odhaczyłem. Mam zmianki, to stwierdziłem, że zmiksuję sobie, bo czemu nie? No ale jak wcześniej tutaj nie dawałem rady, no to teraz sobie biegam po dosłownie tych całych komnatach, wybijam bossy, w dodatku tego silnego książa, księcia, nie książę, tego silnego księcia Ochao i no i co więcej, tego drugiego, tego małego jego też, więc naprawdę szok, ile ta alchemia daje. Tutaj już ostatnie procenty i siedemdziesiąty siódmy level peta. Nic w statystykach nam nie podskoczyło, bo nam ostatni raz podskoczyło na siedem pięć. To teraz dopiero na osiem zero nam podskoczy, ale fajnie, siedzi level. Będzie można dalej go rozwijać. Idę zobaczyć, co tam w Zaklętym Lesie słychać, czy damy tam sobie radę bez buffa i tak dalej. Więc jak znajdę tego, tego Entaja, czy jak on tam się zwie do ubicia, no to sobie go ubiję i widzimy się w Zaklętym Lesie. A jak nie, no to gdzie indziej. Dobra, to lecimy na rozgrzewkę otwierania szkat nimfy wodnej. Księga obróbki kamienia. Księga dzielnego zwierza. Yy, otwieranie szkat mroku. Zobaczymy, zobaczymy, co nam ciekawego tutaj poleci. Liczę na szmaragdowe kolce. Chociaż wątpię.
Dwa złodzieje duszy. I jakieś pierdoły takie. Jeden naszyjnik, odporność na obrażenia, zręczność. Tutaj to. No tak. Tak nie za ciekawie bym powiedział. No ale dobra, jak trafiliśmy już tą księgę obróbki, no to spróbujemy sobie dodać K D Speeda do zbroi na Surę, ponieważ on bardzo wolno się tam rusza. I cyk, pękł. Jeszcze jeden obraz tutaj z M jeden. Spróbujemy sobie wbić wreszcie pomoc smoka na P. To jest piąta chyba moja próba i niepomyślnie. Dobra, to trzeba iść na Zodiaka znowu rangę zbijać. Zobaczymy, czy mamy szczęście do tej truty. Spróbujemy znowu bić na przynajmniej plus osiem. Tu już jest pierwsza próba na dziewięć, yy, na dziewięć, na siedem. Na osiem spaliło. Na siedem spaliło. Na pięć spaliło. Dobra, trzeba wytworzyć ten zwój wojny. Spaliło.
Summer in the hills, hazy days I do remember.
Nie wiem, ja jak te to zrobię reloga. Coś się chyba... Chyba się coś zepsuło złoś.
We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change.
Może relog pomoże, bo to niemożliwe. Była na siedem. O Jezu. Jak uwielbiam to ulepszenie w Metinie, nie?
Hearts were light with adventure, mountains in the way couldn't keep us from Here we stand, open arms.
O, nie wierzę, ty. Co tu się dzieje?
This is home where we are, ever strong in the world that we made.
Na cztery z powrotem. Na pięć siadło.
I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.
Na sześć siadło. Na siedem nie siadło. Na sześć nie siadło. I znowu zostanie plus cztery na bank. Dobra, jest plus sześć. Koniec wodzi. Masakra z tą trutą, masakra. Zebrałem trochę paszy, czas podbić level konia. Zwiększ poziom. Zwiększ tak. Co? Potrzebuję pięćdziesiąt paszy. Mam pięćdziesiąt. pięćdziesiąt gaja jeszcze potrzebuję. Aha. Aha, no to teraz mnie załatwili. <laughs> Skończył się podbijanie levelu konia. Dobra, podbijanie truty. Od razu próba na plus siedem, bo sobie podkułem. Do sześciu z powrotem. Nie weszło. Tutaj weszło. Znowuż nie weszło.
Robimy sztuczkę magiczną. Nie weszło. <laughs> W końcu jest plus siedem. Znowu nam spaliło. Próba na siedem. Znowuż siedzi. Na osiem nie weszło. Na siedem nie weszło. No i teraz leci do dziewięć. Albo do plus jeden. Dobra. <laughs> Właśnie oddajemy sobie kamień za skończenie pamiątek po demonie. Teraz musimy się udać do Backgo. Tutaj jak widać purpura jest już G siedem. Indygo tam chyba dwa Q zostały do M osiem. No i co? Biolog jest skończony. Nie, chwilę poczekam sobie, żeby wbić tą purpurę na P. Yy, Indygo na G albo też na P i polecę wyżej chyba z tym levelem, bo nie wiem, czy jest sens stać na tym pięć zero, tym bardziej, że mam W P K pięć pięć level i no nie wiem. Dajcie znać, co wy sądzicie. sześćdziesiąt defa na stałe. Zielo, y, żółta ebonitowa szkatułka i z niej symbol króla. A to sobie w sumie zostawię do zbijania rangi. Jak mi się nie będzie chciało zbijać, to sobie to użyję. Dobra, tam y, siedzę sobie ogólnie na trzy pięć levelów w drewnym bloku, tam sobie dropię odłamki i tak dalej. Przy okazji tam lecą te skrzynie ksiąg zwierzaka. No i tak, mam tutaj trzy pety, pierwszy jest na dziesięć dni, on ma jeden skill tylko. Jest to typ czwarty, to, to on idzie do wywalenia. Tu jest drugi na sześć dni, on ma ładnie P Z i obrony, dwa skille i jest to typ piąty, więc też nie jest lepszy od mojego. No i ten jest na pięć dni, dwa skille i typ pierwszy, więc mm, oba zwierzaki pójdą do nakarmienia. Oba, wszystkie trzy w sumie. Dobra, sto dwadzieścia jeden godzin, sto sześćdziesiąt osiem. No więc tam trochę podeszło nam. I tak, mam tutaj nasiory na wiatr i buty na ogień. pięć zmianek z tych eventów wielkanocnych, więc stwierdziłem, że sobie zmiksuję to. Yy, no tutaj na tym naszyjniku zależy mi, żeby coś wyszło kryt, kryt plus H P, a tutaj tylko H P, bo to będzie na dropa w sumie. Więc tak, pierwsza zmianka. Mamy tutaj mix. Rzucę sobie jedną tutaj. No i półtora K H P, trzy szybkość ataku, trzy omdlenie. Te budki zostają już. Mi są inne na dropa trzy pięć w sumie niepotrzebne. Yy, zatem ten naszyjnik teraz. Mix, dwa K H P. Dobra, na razie zostanie, zostanie mi jedna zmianka. Ale spoko, dwa K H P, półtora K H P, więc git. H P jest, więc to najważniejsze w sumie. Na razie dobra, idę ekpić dalej tego peta, zarabiać trochę kasy przy okazji. No bo trochę bida.
Lecimy dalej z podbijaniem truty na plus dziewięć. Mm, zapowiada się bardzo dobrze, jak widać. Zrobiłem tam kilka bodzi, mówię, a spróbuję sobie ją trochę podbić dalej. No jak widać <laughs> idzie nam bardzo dobrze. Nie wiem, czy coś z tego będzie. No nie wierzę. To jest ściema trochę z tymi bodziami. No plus cztery. Ja pierdolę. No nie. Kurwa. Żeby broni na plus pięć nie można było wybić. Dobra, siedzi na plus pięć. Na plus sześć. Na plus siedem. Na plus osiem z jarą. Podbicie na zero. Z powrotem na sześć zero. Z powrotem na pięć zero. No i broń zostaje plus trzy. Ja ją sprzedam u handlary chyba zaraz. Otwieranie tutaj dwudziestu szkat na roku, licząc, że polecą nam znowuż, znowuż w końcu szmaragdowe kolczyki. P dziesięć i nic na razie. Jest przepustka. Też jest całkiem git. Jakieś stalki. Stalka plus siedem kolejna. Tutaj nawet dwa bony ma dziesięć wartość ataku i tak dalej. No ale nie poleciała niestety. Dobra, więc co? Plus cztery, plus cztery, plus siedem, takie jakieś tam pierdoły. No więc co, będziemy próbowali dalej kolejne szmaragdowe sobie dropnąć. Dobra, ludziska, właśnie robimy coś głupiego, czyli ulepszamy dalej tą trutę. Yy, miałem dwanaście tam bodzik, kupiłem sobie za wolno trzydzieści osiem, no i palimy ją. Jak widać, dobrze się to zaczyna. Ale sobie muszę podkładkę inaczej zmienić, bo o, tutaj w ogóle nie chodzi. Się wytarta, nie chce chodzić trochę. E, na plus sześć, siadła, super. Na plus siedem, ło, siadła. Na plus osiem spaliło. No to teraz już pójdzie. Tak mi się wydaje. Chciałbym ją już w końcu wbić. Już trochę bodzi na nią poszło. Wytwórz zwój wojny. Więc już by w końcu mogła siąść na te plus dziewięć. Hmm. Mogłem sobie kupić szarfę, ale zrezygnowałem z szarfy, żeby wbić no tą trutę w końcu. Mówię, ta szarfa poczeka tą chwilę. Dobra. Siedzi na plus pięć, znowu nie weszło. Wytwórz zwój wojny.
Dobra, zrobimy taki myk. Tu cyk. I cyk. Dobra. Czarna magia działa. O, jak się to widzi, to aż się odechciewa tego ulepszać dalej. Ile mi zostało? dwadzieścia pięć bodzi. Ja pierdzielę. Nie, ta komedia trochę taka jakaś... Ja rozumiem wszystko, ale żeby na plus pięć to spaliło. Patrz, to na plus sześć nie mogę wbić. Dobra, podejście na siedem. Siedzi. Kurde, nie wierzę. Ale jest odzyskana. Nie weszło. No i dupa. I teraz znowu wbicie na sześć będzie wyzwanie pewnie. O wow, siadło na pięć. O wow, spaliło. O Jezus. Kto by się spodziewał, co? Dobra, z wojem wojny na plus cztery. Już mi się nawet tych zwoi wojny nie chce robić. Dobra, sześć bodzi, co wejdzie? pięć bodzi. Na plus sześć siedzi. Na plus siedem nie weszło. Na plus sześć nie weszło. Na plus pięć. A pierdziele. Dobra, kto nie ryzykuje, jak to się mówi, nie pije szampana. Kupiliśmy sobie kolejne bodzie. I przy okazji jakieś tam ulepy przełożyłem resztkę dosłownie, więc mam nadzieję, że to teraz wejdzie. Yy, tutaj na plus cztery, dobra, wytworzę sobie ten zwój wojny, żeby mi na sto procent nie spaliło. Teraz pewnie miarę tutaj gościu będzie siekał. Dobra, jest plus cztery chciałem powiedzieć, ale to sto procent szans. Jest plus sześć, nie ma. Oczywiście. Dobra, jest plus sześć. Próba na siedem nie powiodło się niestety. Na sześć też nie, na pięć też nie pewnie. Aha. Dobra, wracamy nią na cztery. Na plus pięć. Jezus.
Jest plus pięć. Jest plus sześć. Nie ma plus siedem. Ale nie ma plus sześć. Ale te bodzie uciekają jakoś szybko. Dobra, jest plus sześć. Plus siedem jest. Plus osiem nie ma. Plus... Ja pierdzielę. Trzeba było zbierać magotowca z towonów i się nie bawić w to. Dobra. Idziemy na drugą stronę. Nie mogę patrzeć, jak to lepiej bodzie uciekają. Dobra, na plus sześć siedzi. Na plus siedem nie weszło. Na plus sześć weszło. Na plus siedem nie weszło. Na plus sześć nie weszło. Na plus pięć nie weszło. Na plus cztery weszło. Masakra. Dobra. No już wejdź ty kurde. Dziadu jeden. Nie wierzę. Plus pięć siedzi. Plus sześć nie siedzi. Ja już się nie wbiję na plus sześć, nie? Dobra, weszło jednak na plus sześć. Weszło na plus siedem. Nie wiem, która to jest próba na plus osiem. Ale wejdź. Kurwa, wiedziałem. No ja pierdolę. Przecież to jest śmieszne. Ja jebie.
Give me reasons to doubt, try to keep me down.
Nie, dobra, nie, nie robię tych zbroi wojny nawet już.
I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul.
Ile mi tego zostało? dziesięć sztuk. Super.
And there is no barricade that I can't tear away.
Nie.
Shoot me down, but fire away.
Away. But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight.
No to co? Lecimy dalej. Do tego dziada tutaj. Plus ile to mamy? Plus jeden. Jeszcze trzy zwoje wojny wytworzyć. No i dobra. Tutaj wiadomo jest sto procent. Nie mam już w ogóle kasy ogólnie. Wszystko wydałem na te bodzie. Więc no jedną próbę na plus siedem mam.
Push me down to the ground. What goes around comes around. You won't
Nie mam już próby na plus siedem, nie wiesz.
get to me. Say what you wanna say. Go take it all away. But I'm here to stay. No, you can't get
To jest śmieszne.
And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, go fire
Mm. Nie mam już tych klejnotów demona, muszę ich zobaczyć. O! Muszę ich zobaczyć za klejnotami demona i widzimy się za chwilę. Dobra, logujemy się już na mentala. Yy, kupiłem sobie tam dwadzieścia chyba tych klejnotów. No i zobaczymy, czy coś, czy coś się uda z tego wykręcić. Nie wiem, czy jakby mi na plus osiem nie wyszło, to bym jej nie zostawił. Jest plus siedem. <laughs> Dobra, jest plus siedem. Zaczepiamy. Raz, dwa, trzy, dupa, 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 dupa i nie weszło. I nie weszło. Super. Zaraz mi się jeszcze skończą te białe perły, niebieskie perły. I wszystko mi się skończy. Najbardziej chyba cierpliwość. No wejdź już na to plus osiem. Jest na plus osiem. Please. Jest. Nie wierzę. Kurde, nie wierzę. Nie wierzę. Weszło. Jest plus dziewiątka. Ale jaja. Yy, szkło intuicji. Co tam się trzeba pochwalić? Jeszcze nie, ale ej, weszło. Dobra. Jak to się robiło? Tak chyba. Dostępu. O. W końcu.
To co, mamy trzydzieści cztery bodzie. Ja w sumie sobie chyba zostawimy. Hmm, zaraz sobie chyba pójdę jeszcze dodać żywioł do broni. I co? Zdjęcie zrobione. Dobra, w sumie nie, zakończymy sobie ten odcinek. Yy, ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Dzięki wielkie za oglądanie. No i co, do zobaczenia w kolejnych materiałach z gry Metin dwa. Na razie, na serwerze Polska.